Są momenty, kiedy czujesz, że wszystko w tobie zwalnia, że jesteś zmęczona, że walczysz sama ze sobą, że twoje skrzydła są potargane, ale wciąż są. Czas nie czeka, ale ty możesz zrobić coś małego, najmniejszy ruch, jeden krok, ten, który wydaje się niczym, a potrafi zmienić wszystko. To pierwszy impuls. Impuls, który mówi: nie odkładaj siebie na później. W tobie jest siła, nawet jeśli jej nie czujesz, nawet jeśli świat krzyczy odpuść. Siła nie znika, ona czeka, czeka, aż coś w tobie pęknie, aż przestaniesz udawać, że nic nie czujesz, aż zrobisz krok do działania, do rozmowy, do zmiany, do siebie. To drugi impuls. Impuls, który przypomina, masz w sobie więcej niż myślisz. Odwaga nie jest głośna, nie jest spektakularna, nie jest pozbawiona strachu. Odwaga to decyzja, ta jedna, mała, trudna, ta, która pali cię od środka. Nie czekaj na idealny moment, on nie istnieje. Nie musisz widzieć całych schodów. Wystarczy pierwszy krok. To trzeci impuls. Impuls, który mówi: wybierz siebie, wybierz teraz. Zaufaj sobie, bo nikt nie zna twojej drogi tak dobrze jak ty. Twoja intuicja wie, zawsze wiedziała. To ty przestałaś jej słuchać. Nie czekaj na znak, nie czekaj na pewność. Odwaga pojawia się dopiero wtedy, gdy robisz krok mimo braku gwarancji. To czwarty impuls. Impuls, który szepcze: wszystko, czego szukasz, już w tobie jest. Prawda jest cicha, ale kiedy wraca, zmienia wszystko. Jeśli ktoś kiedyś powiedział ci, kim jesteś, i jeśli to bolało bardziej niż powinno, to nie była twoja prawda. Twoja prawda nie przychodzi z zewnątrz. Ona wraca wtedy, gdy przestajesz wierzyć w cudze głosy i zaczynasz słyszeć siebie. To piąty impuls. Impuls, który mówi: wróć do siebie, powoli, świadomie, bez pośpiechu.